Hej, hej, widzimy się ponownie. Nadal testujemy farby od Natalii Nowakowskiej. Różne bajery metaliczne, opalizujące, holo, rozwarstwiające się i tak dalej, i tak dalej. Zapewne już widzieliście któryś z serii filmów. Jeśli nie, to możecie sobie obejrzeć poprzednie odcinki na moim kanale. A bez zbędnej zwłoki ja je najpierw namoczę, a potem Wam powiem, co mamy. Niech one się już powolutku aktywują nam. Namaczamy zawsze miękkim pędzelkiem. Dzisiaj mamy tak. 44 Lemon Juice, 46 Green Lime, 59 Wild Cranberry, 83 Peony Golden i 120 Magic Dust. O, właśnie. Kolejne 5 kolorów i zobaczymy, co z nich takiego fajnego nam tym razem wyjdzie. Przy okazji przypominam o konkursie. Na grupie podejrzewam, że mniej więcej teraz gdzieś ten konkurs będzie, chyba że już był, bo nagrywam zbiorczo, ale myślę, że on po prostu będzie. Daliśmy dłuższy termin, więc z całą pewnością jeszcze coś nam tam trwa, albo się lada chwila zacznie, jeśli mamy opóźnienie. Dajcie znać, czy w ogóle używacie tego typu farb z jakiejkolwiek firmy. A jeśli nie, czy Was kuszą, albo czy chcielibyście na przykład takie farby wygrać. Możecie też napisać, który kolor najbardziej się Wam osobiście spodobał z tych, które są pokazywane. Albo czy macie jakiegoś swojego faworyta u konkurencyjnej produkcji czy sprzedaży. Najbardziej wprawdzie znana jest Lisilinka, ale w Polsce mamy jeszcze Kaktusik Art. Tu mamy nasz róż. Spróbujmy go takiego troszkę gęstszego dać. O. Peonia, ten powinien być delikatniejszy. Spróbuję go troszkę więcej namieszać. Tak. On nie jest aż tak bardzo agresywny, ale ładny, połyskliwy. Trzeba mu dać chwilkę, żeby wysechł. To pewnie pokaże się w większej okazałości.
Mnie ciekawi ten Magic Dust. Cóż to będzie? Podejrzewam, że to będzie dwukolorowy. Tak. Trzeba mu dać sekundkę, żeby sobie spokojnie wysechł. A w tym czasie rzućmy okiem na pasek z poprzedniego. Spójrzcie, jak się bardzo świeci to złoto. To jest poprzedni odcinek. Czekajcie, zrobię lepszą ostrość. O, jest. Widzicie, jakie one są mocno połyskliwe? I może lepiej będzie, o, tym razem bardziej widać ten przebijający zielony. Także to było poprzednio. A tutaj schną nasze dzisiejsze kolory. Przypominam, że jeśli chodzi o jakąś światłotrwałość i tym podobne parametry, no to dla takich pigmentów one są bardzo rzadko określane niestety. To są pigmenty bajeranckie jakieś do wykańczania prac, kartek, niż takie klasyczne do malowania. Więc tutaj ciężko tego typu techniczne parametry, co nie zmienia faktu, że są na swój sposób urocze i gdzieś je tam można do prac dokładać. Wiadomo, że nie jest to trwałość kolekcjonerska, tak jak bywa przy farbach, które tam mają światłotrwałość rzędu 8, że one ponad 100 lat w dobrych warunkach potrafią przetrwać bez zmiany odcienia. Ale tak jak mówię, na jakieś takie krótsze, rzekłabym, bajeranckie prace takie farbki są świetne. Zobaczmy z bliska. Żółcień bardzo delikatna, połyskliwa, ale delikatna. Limonka również. O, uciekła mi, przepraszam. No, złap się ostrość. Ona w ekranie jest bardziej zielona, tak jest w rzeczywistości bardziej żółtawa. Róż jest różem. Peonia też wygląda podobnie. O, ten mi jeszcze dosycha. To dajmy mu jeszcze chwilkę, on na pewno będzie dwukolorowy. Nie chcę go poganiać bezczelnie suszarką, ale tutaj już widzicie, on zmienia barwę. Na końcu filmu będzie potem zrobione zdjęcie, jak wygląda wyschnięty, więc będziecie mogli go sobie zobaczyć jeszcze raz. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Obejrzymy następne 5 kolorów. Na razie.